Cześć, ja nazywam się Michał i witam Cię na kanale Gram w gry raczej. Zaczniemy sobie dzisiaj nową serię z gierką Hotline Miami. Jest to naparzanka w starym klimacie. A znajomy mocno mi ją polecał. Zobaczymy. Zobaczymy. Nie wiem, czego się spodziewać. Także idziemy w ciemno. Dobra, wskoczmy sobie do gry od razu. Rozpocznij grę. Jestem tu, żeby powiedzieć ci, jak zabijać ludzi. Okej. Gramy chyba klawiaturą. Okej, już nie wiem, co zrobić. <laughs> A nie wiem, a w grze sterujesz klawiszami WSAD i myszą. Okej, dobra, myszą idziemy dalej. Lewy przycisk myszy, aby uderzyć, celuj w twarz. Kiedy znokautujesz, musisz dobić. Spacją dobijamy. Rozumiesz? Na pewno tak jest. Lewy przycisk myszy bijesz, spacja dobijasz. Rozumiemy się. Aha, tu mamy celownik, dobra. I spacją dobijam gościa. Użyj kija w czerwonym pokoju. Okej, prawym przyciskiem. Dotarło. Do dzieła, dobra. Knockout. Przejdźmy do broni. Okej, a, bo ja już miałem tutaj użyć baseballa na tym gościu. Shiftem szukamy celi poza zasięgiem wzroku. Kręcić kółkiem myszy, żeby namierzać. Prawy przycisk myszy chwytasz, shift rozglądasz się, dobra. Lewy przycisk myszy strzelasz. Przesuwaj kółko, aby mierzyć. Rozwalamy kolesia w żółtym pokoju. I teraz tak, czy ja, bo zrobiłem to nie po kolei trochę. Mam baseballa. A, on jest gdzieś tam schowany za czymś. To czy ja spluwę też mogę wziąć, czy one się zamieniają? Zamieniają się, dobra, czyli mamy 6 nabojów. Jak wejść do żółtego pokoju? Okej, shiftem się rozglądamy. Kółkiem celujemy, ale jak? A, klikam, dobra. Celownik jest zablokowany, gdzie ja bym się nie ruszył, dobra. Chyba jasne. Tyle na początek. Okej, możemy rzucać. Klikałem 3 razy prawy przycisk, muszę ogłuszać wrogów drzwiami. Broń palna jest bardzo głośna, może zaalarmować. Musisz planować swoje posunięcie, używać broni białej, gdy masz taką możliwość.
No pewnie dam się zabić. <laughs> Pewnie ma rację. Ale zobaczymy. Kurde, ciemno. Teraz co, shiftem mogę się rozglądać, ale jak jest ciemno, to i tak nic nie widzę. Nie wiesz, kim jesteś? Może lepiej niech tak zostanie. Dobra. Cóż to za kogut? Pan Sowa? Poznanie siebie wiąże się z poznaniem swoich czynów. No dobra, co takiego zrobiłem? Ostatnio robiłeś bardzo złe rzeczy. Nie pamiętasz mnie, podpowiem ci, czy data 3 kwietnia coś ci mówi, to chyba wtedy spotkaliśmy się po raz pierwszy. Widzę, że zaczynasz coś sobie przypominać. Dobra, mamy 3 kwietnia, 89 rok, Miami, Floryda. Co tu jest? Tu jest jakieś mieszkanie, coś takiego? Mogę to podnieść? Nie. Nawet nie wiem, co to jest. Nic nie mogę podnieść. Próbuję wszystko prawym, klikam. A, tam jest telewizorek. Chyba. Co tu się dzieje? Wiadomości. No to jest telefon, nie telewizor? Kim z piekarni, ciastka, które zamówiłeś. Okej. I sprawdźmy listę składników tych ciastek. Celem jest teczka, kluczem dyskrecja. Oj, przewinąłem. Porażka nie wchodzi w rachubę, będziemy cię obserwować. Coś tam za szybko przewinąłem trochę, ale dobra, no. Co to są schody? A, okej. Idziemy do auta. O ja, przypominam ci GTA 1 i 2. Wskazówka dobijaj powalonych przeciwników. No już powtarzali 5 razy. <laughs> Oczywiście i tak zapomnę w trakcie gry, ale... A, okej, drzwiami można... Spacją miałem chyba dobić. Musiałem klikać. Dobra, co to jest? To jest kij baseballowy? Chyba tam. Oj, ło. R, żeby zresetować, spróbować jeszcze raz. To mnie zaskoczyło, to było szybkie. Dobra, czyli to drzwiami go i tłuczemy. Czemu spacja nie działa? A, bo spacją chyba siadamy na nim. No dobra. I co, klikamy na takie kartki, czy nie? Nie, broń wyrzuciłem.
Co to za kartka? No dobra, teraz jak tego typa załatwić? Jak sika? Chyba po cichu. A ja... O ja! To jest za szybkie. Pyk, spacja. Tłuczemy. Baseball. I teraz tego też od razu. Czym lewym tłukę. Dobra. Ja, no myślałem, że mi się uda. Co jest? Dawaj baseball. Nie, nie rzucę nim. Chyba że ja po cichu wejdę i rzucę. Okej, dobra. Spacja i dobijamy go pisuar. Mamy nóż. Czy nóż będzie lepszy? Się okaże. Wyrzuciłem nóż? Prawym, dobra, on mi się miesza. Tu można wyjść? Można. Co tu się dzieje? Nic. A w prawo widzę strzałka go. Chciałem rozejrzeć, czy tu nie ma czegoś dodatkowego. Co to jest? Czy tam się świeciło? Dobra, idziemy ze strzałką. Ła! <laughs> Ja. Ale będę tu ginął. No nie, co ja zrobiłem? Wyrzuciłem nóż. Nie! Fuck. <laughs> Dobra, powoli, powoli. Albo nie powoli, tylko od razu. Okej, rozumiem, ja chyba muszę ich namierzać. Jak ja sobie ustawię cel, to nie będę musiał celować. Tylko choćby on do mnie biegł, to ja go będę tłukł. Okej, działa to. Albo tak będę chodził, wymachuję cały czas. Czy ja ich nie muszę ich dobijać, jak nożem ich zabiłem. No nie, no chyba to już jest na zawsze. Okej, nóż był szybszy. Dobić go? Nie, nie mogę. Niż jakaś rura. To jest ta sama, ta sama chyba. Wydaje mi się, że nóż był trochę... O ja! Się zagapiłem. Myślałem, że nóż... Aha, i od nowa. Dobra, pociacham was. Bez namierzania. Chodźcie, chodźcie. Pytanie, co jest lepsze, nóż czy ta rura? Chyba nóż. Bo mogę też uciekć. No, myślałem, że ja go zabiłem. Co jest? Zostaję z nożem. Ja! Dobra, celowanie, celowanie, koniecznie. No nie mogę celować w niego. Nie jest takie łatwe, jakby się wydawało. O, jest, złapałem celownik. Jestem bezpieczny.
Było dwóch typów. Ten mnie zauważy pewnie, więc ja już go namierzę. Dostał. Dostał kosę. Dobra, jest kolejny. Co oni biegają z tymi rurami wszyscy? Może to jest jakiś łom. Wygląda jak rura zwykła. Tędy. O ja! No i nie, i od nowa cały poziom. O fuck. Ale szalona jest ta gra. Dobra, jedziemy. Klimat jak na Pegasusie 20 lat temu. No i zapomniałem o tym po prawej. Już <laughs> celowałem na tego po lewej, no. Dobra, dawaj go. Ja! Jak przegrywam, zaczynam się denerwować, chcę to zrobić szybciej. Jak już to powtarzam 20 raz. Tylko robię gorzej. No chodź, zauważ mnie. Chodź, chodź, chodź. Jest kosa. No co jest? <laughs> Ja! Pyk. Chodź, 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 chodź. No nie! Akurat jak przestałem wymachiwać, bo myślałem, że on mnie nie widział, że pójdzie w lewo. Chodź, chodź, chodź. Dobra, na spokojnie. Ten. Teraz ten tu biegnie. Dobra. O ja. Kombo. I tu było kilku gości, dobra. Już bym zapomniał o nim, masakra. Z moją pamięcią. Co tamten? On będzie strzelał do mnie? Nie. Nie, to w ogóle nie jest typ. Mam z nim porozmawiać? Nie, co to jest? Był jakiś gość z teczką, dobra. Co teraz mam zabrać teczkę, to nie będę miał broni. Teczką mogę ich tłuc. Biegnij do samochodu, dobra, ale gdzie jest samochód? Z powrotem. Czy do pociągu? Nie, z pociągu wybiegają goście. Mam ich bić, czy mam uciekać do auta? Nie wiem. Dobić muszę. Bez noża to trzeba dobijać. Teren czysty, rozdział ukończony. Biegnij do samochodu. Jestem. Dobra. Mamy to. To ja tą teczką będę cały czas ich bił? Co to jest? Co z tym ogniem? Mogę spłonąć? Nie mogę. Shiftem mogę się rozejrzeć po mapie na spokojnie. Tam mam się udać. Nikogo nie ma po drodze. Chyba nic nie mam z tymi rzeczami robić. Dalej nikogo nie ma. Dobra.
Słyszę cię, wiem, że tam jesteś. Co jest? Teczkę do śmietnika wrzuciłem? No to, dobra. Co to jest? Co tutaj leży? Okej, Russell. Czyżby to była piłka? I Russell to jest z Castaway? Mam go bić? No jak go mogę namierzyć, to na pewno mam go bić. Nie mogę go namierzyć. To może jednak nie mam go bić. Miałem. Chyba miałem. Rozdział ukończony, dobra. Dokąd teraz? Koniec. O tak, najlepiej się zwymiotować na ulicę po tym wszystkim. Czy to jest taki checkpoint? <laughs> Level zaliczony. Wyżygać się na ulicę i dobra, nie, no tu nie mogę z powrotem. Co ja mam z tym zrobić? Nic chyba, fu. Go. Miałem baseball, straciłem baseball. Z powrotem do auta? Tak, no nigdzie więcej nie mogę. Okej, podsumowanie rozdziału. No dobra, niezłe. Rzeczywiście klimacik jest fajny. Klimacik jest fajny, przypomina mi naprawdę gdzieś tam walki na Pegasusie kiedyś. Dobra, skończmy sobie na pierwszym rozdziale pierwszy odcinek. Dajcie znać w komentarzu, a jak wam się podobało, czy podobała wam się gierka. Jest już druga część Hotline Miami. Nie pamiętam teraz nazwy drugiej części, ale chciałem najpierw sobie sprawdzić jedynkę, zanim do dwójki wskoczę, więc prawdopodobnie nagram całą serię. Mam nadzieję, wydaje mi się, że nawet obie, bo zapowiada się to naprawdę ciekawie i śmiesznie i pewnie będę ginął milion razy. Dajcie znać w komentarzu, czy chcecie więcej odcinków. Jeżeli podobał ci się ten film, zostaw łapkę w górę. Jeżeli jeszcze tego nie robisz, to subskrybuj kanał Gram w Gry raczej. I do zobaczenia w następnym odcinku. Dzięki, cześć!